Dzisiaj z cyklu bieganie po fajnych miejscach znowu odwiedzam szyb. No niestety, jak ktoś nie wie, gdzie on jest, to raczej go nie znajdzie, bo nawet mając pełną wiedzę, mam bardzo ciężko go zlokalizować. Chciałem się zweryfikować te zdjęcia z lidara w cieniu. O, jest. Proszę bardzo, stoję tyle od niego i w ogóle go nie widać. Ale to jest ta kupa. Na lidarze widać, że obok niego jest drugi szyb. Chciałem właśnie to zweryfikować. Proszę, to jest tenże szyb. Naprawdę to trzeba cholernie uważać, żeby w niego nie wpaść. Także nie polecam samemu się tu wybierać, tak jak ja właśnie teraz. Otóż i on w swojej okazałości jest totalnie trudny do znalezienia. A na lidarze gdzieś tutaj wyszło kawałek od niego drugi szyb. Idziemy to zobaczyć. O, coś tu jest. O, ten niestety tylko dziura w ziemi została. Mam nadzieję, że się nie zapadnie. Ups. I tam gdzieś był kolejny chyba. Coś tu szczeka po lesie. Mam nadzieję, że to psy, a nie lisy jakieś. O, jest tam kolejna dziura jakaś. Uuu, taka konkretna. Proszę. Chyba jakieś dzikie kąpielisko. No to też jest konkretny szybik. Taka osiańska ciekawostka. Tu zbiera się woda, jak widać, mimo suszy. Ups. Widać, że tu regularnie kąpią się jakieś stworzenia. Pewnie dziki. Ślady są, no, zdecydowanie dzikie. Jak ktoś ma jakąś kamerkę, to można by założyć, zobaczyć, co tu przychodzi.
No, jakieś porządne kąpielisko dzikiej zwierzyny. Wkoło gęsty las. Pewnie i jelenie nie pogardzą taką kąpielą. Patrzcie, jakie tu ślady są. Tu jest świeżutkie. No niestety była ulewa i fajna ta nasza przyroda. I wszystko poszło. Dużo śladów. Jak chodzi zwierzyna płowa do kąpieli, to i pewnie wilki się za nią zapuszczają. No fajne. Ja kiedyś widziałem ten zbiorniczek, ale to chyba w zimie. Jest po przekątnej od tego głównego szybu. Bo tu jest ten drugi malutki gdzieś. Już mi zaginął. O, tutaj jest ten mały. Wyschnięty. I po przekątnej za nim ten główny tajemniczy. Dużo ludzi mnie pyta, gdzie to, co to, bo mieszkają tu tyle lat, a nie widzieli. No, musimy kiedyś zorganizować wycieczkę, żeby to w pamięci ludzkiej zostało. No, trzeba by też zainterweniować do lasów, aby w razie wycięcia tego kwadratu lasu zostawili w spokoju ten zakątek. O, to jest nasz szybik. Dzięcioł się odzywa. Duży. Dobra. Nawet nie widać, w którą stronę droga. Jak ktoś nie wie, gdzie to dokładnie, to nie polecam samemu, bo można wpaść.
A jak wiecie, niedaleko stoi kapliczka z takim dużym napisem 1949 i według słów babci została postawiona na cześć kobiety, która utopiła się w tym szybie właśnie w 1949 roku. Także trzeba uważać.